Cześć moi drodzy, tutaj BlueJane, witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiałku na moim kanałku, a dzisiaj gierka Trollface Quest T V Shows! Jest! Nareszcie, nareszcie! Tak długo na to czekałam i wy tak długo na to czekaliście i dzisiaj wreszcie, dzisiaj wreszcie sobie w to zagramy! O tak, o tak, o tak, już nie mogę się doczekać, co tym razem dla nas twórcy przygotowali za niespodzianki! Och, na pewno będzie bardzo absurdalnie, absurdalnie będzie na pewno! A tak poza tym chciałam was, moi drodzy, bardzo poprosić, żebyście mi pisali w komentarzach, jeśli nie uda mi się rozpoznać jakiegoś filmu czy też serialu, ponieważ ja dość rzadko ostatnio oglądam telewizję i na pewno, na pewno nie wszystko rozpoznam. No to w takim razie rozpoczynamy naszą zabawę. Zagraj! Oczywiście, że tak. O, co to się stało? Ała, moje kolanko, moje biedne kolanko, jaka rana, jaki guz! A to, co się stało z moją deską, to już w ogóle tragedia! Połamana na kawałki. Hmm, kim jesteś, koleżko? Jesteś, zdaje się, że doktorem House'em? Hmm? E, od razu tak pogotowie? Przecież to tylko zadraśnięcie było, no bez przesady, no bez przesady, nie widać, żeby miał tą nogę złamaną czy coś. No dobra, może wpadniesz na jakiś inny plan. Hmm. Kiedy ostatnio myłeś głowę, koleżko? O! Hmm, mam pomysła! <laughs> Ale mu się oczka zaświeciły. Może byś nam pożyczył tą laskę? O, i co dalej? I co dalej? Bada, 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 bada. Eee. No tak, jak zwykle absurd goni absurd. Ale ja nie mam nic z głową, kolego, tylko z kolanem. Nie zwróciłeś uwagi? Och, mógł nam chociaż nową deskę kupić. No dobra. Hmm. A to kto to jest? Jakiś Sherlock Holmes? I jego y, pomocnik, czy jak? <gasps> A przepraszam, to jest kurs nurkowania! O, chyba niezbyt długo wytrzymaliśmy, niestety, niestety. Hmm? <gasps> I co? I co? Ojej, jakbyśmy na księżycu byli! O nie, zaraz wybuchnę! O, <laughs> no nie mogę! No to miał gość turbo doładowanie. <laughs> No cóż, o, a to jest jakiś Rambo? O, jak tutaj jest głośno, moje uszy, moje uszy, ratujcie moje uszy! To jest takie śmieszne, że zaraz bębenki mi popękają? Chyba nie. O, on nas przed czymś ratuje? Powywracane auta do góry nogami. O, przed tymi robalami nas chyba ratuje. <laughs> Cześć, gąsieniczko, jaka jesteś ładna! <laughs> Jaka jesteś wesoła! <laughs> No cóż, no cóż.
La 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 la.
Trollolololololo, tralalalala, trollololololololo. Cześć koledzy. E? E? O, jaki sympatyczny obrazek! Co to jest? Śmiertka polująca na motyle? Hmm, telewizorek. O! O, przepraszam, przepraszam, zepsułam wam antenę. Teraz nie możecie e, sobie obejrzeć do końca tego serialu o trollololo. <laughs> Trollolololololo. Ja tych gości skądś kojarzę. Chyba jakiś serial kiedyś był na M T V? Bodajże? Hmm. Jeśli wy pamiętacie taki serial o takich dwóch chłopakach właśnie, co siedzieli na kanapie, to napiszcie mi w komentarzu, moi drodzy. Trollolololo. O, patrzcie, naprawiłam. Teraz gada normalnie, bez szumów. I co? Hehe. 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 O, a jak przytrzymam? To co? O! Tralalala, trollololo, tralalala, trollololo, tralalala, trollololo. O! Co wam się stało? Koledzy, co wam się stało? Co wam jest? O kurczę! Może zadzwonić po jakąś pomoc medyczną albo co? O, ważne, że poziomek zakończony. Ale było do śmiechu. A to co? Jakaś dziewczynka? No naprawdę, bardzo zabawne. Och, pewnie marzyła o tym, żeby zostać papierem toaletowym. A on marzył o tym, żeby zostać przepychaczką do zlewu. <laughs> O. A ty kim jesteś, kolego? No przestań się tak strasznie do nas dziwnie się uśmiechać. Ja skądś ich kojarzę. Chłopak i dziewczyna, chłopak i dziewczyna z jakiegoś serialu. Wodogrzmoty... Jakieś tam, coś tam, coś w tym stylu. Jeśli wy pamiętacie, to napiszcie mi dokładnie w komentarzu. Hmm, co to było? No nieważne, w każdym razie tam była jakaś dziewczynka i chłopak, z tego co dobrze pamiętam. No dobrze, i co? I co? Tablica jakaś ogłoszeń? Eee... Pocia, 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 pocia. Czary mary, pokus, pokus. I co? Możemy coś... O, mogę tym ruszać, to już jest jakiś postęp. I co? Jej nie mogę tego założyć na głowę. Ojej, ale jemu mogę. Ale co to ma wspólnego z tym dziwnym czymś? Co to jest? Kawałek kafelki? O, smutna kafelka. Ojej. Lululululululululu. Nie mam pojęcia, co to było. Ja wiem, ja wiem, to jest Archiwum X, to jest na pewno Archiwum X. I co teraz? O!
Ratunku! Co to było? To jak to głupie pytanie, co to było? No oczywiście, że to były ufoki, które nas porwały prawdopodobnie, czyli U F O istnieje, z tego wynikałoby. I co dalej? O! Jak się nie da kliknąć, to może da się przesunąć. Bdzium. O! Jakiś U F O, który ma delikatne problemy ze skórą. Hmm, może jakiś żelik przeciwtrądzikowy albo coś. By ci się przydał, kolego. O, koleżanko właściwie, bo to jest ufoczka, a nie ufok. Hmm. Bdzium. O, i masz kolegę. Ten ma dwa pryszcze, ty masz trzy, on ma dwa. Widzisz, widzisz? Pewnie używa jakiegoś żelu przeciwtrądzikowego i już zaczął działać. No dobra, i co? Teraz? O. <laughs> Ach, no, no to się okazało, że oni byli po prostu kosmitami. No, dlatego im tak zawsze wszystkie, we wszystkich odcinkach się powodziło. I co? Odlatujemy! Wypełniliśmy już swoją misję. No, cześć, cześć, pa, pa, pa. Do widzenia, do widzenia. Bye, bye. <laughs> O! Strasznie tutaj. Strasznie tutaj, oczywiście w sensie pozytywnym. To jest rodzina Adamsów. Na pewno tak. <laughs> Cześć, cześć, macha do nas y, obiema rękami. Cześć, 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 cześć. O, jakie macie piękne zęby! Och, do jakiego dentysty chodzicie? O, a ten duży nazywa się Large i on jest smutny. Large, czemu jesteś smutny? Najfajniej śmieje się babcia. <laughs> A gdzie jest Rąsia? Gdzie jest Rąsia? Rąsia jest moją ulubioną bohaterką z tego filmu. Hmm. A jakby tak zrobić, to co? Na boczki i, i co? Nic. No dobrze, babciu, wystarczy tego śmiechu chichów. <laughs> Jest! On też teraz się śmieje. No to teraz cała rodzinka będzie szczęśliwa. Albo i nie! O! <laughs> No cóż. Nie rozumiem, nie rozumiem i nigdy nie zrozumiem logiki Trollface Questa, ale chyba na tym to ma właśnie polegać, że kompletnie mamy tego nie rozumieć. O, kim jesteś, człowieku? Hmm? Boisz się go. To jest jakiś spot? Re- reklamowy? Zdaje się, że to jest polityk. Jakiś. O! Masz jakiś problem z katarem siennym? No tak, wiosna przecież idzie i ma alergię koleś. O. <laughs> No nie, no błagam, to było niesmaczne. O!
O! Przyszedłeś pożyczyć nam chusteczkę? Z czego się śmiejesz? Och, dostał glutem prosto w twarz. No, piękne zakończenie, nie ma co, nie ma co. O, a to co? Co to jest? Łyżka? On się boi? A to są jakieś płyteczki z próbkami krwi? Na początku myślałam, że to są karty, ale nie, to nie są karty, to jest coś gorszego. O, z czymś mi się to kojarzy. Z jakimś serialem o seryjnym mordercy, zdaje się, ale nie pamiętam dokładnie, jak on się nazywał. Dexter? Chyba tak jakoś. O! Ja! <laughs> Nie ma to jak załatwić kogoś łyżeczką od herbaty! To jest w stylu Trollface Questa. No dobra, no to w takim razie już wiemy, że chcesz go załatwić łyżeczką od herba... Od herbaty? O, jakiś nowy rodzaj tortur! Gilgotanko! Gilgotanko! <laughs> O, jesteśmy na jakiejś sesji terapeutycznej. Jaki ładny konik i origami. O. No i z czego się śmiejesz? To jest nasza terapeutka? Nie pamiętam takiego serialu ani filmu. Czy ja powiedziałam coś zabawnego? Zdaje się, że nie. On jest smutny i opowiada ci jakąś bardzo tragiczną historię swojego życia, a ty się, och, tak brzydko śmiejesz z nas. No może wystarczy. Chusteczka. Może weźmiemy chusteczkę, skoro jest nam tak smutno. E. Ojej. Nie umyłaś rano głowy i teraz masz zamiar nadrobić zaległości, tak? O. To może jeszcze jedna. O. A ty chcesz jej dotrzymać towarzystwa. O. A to co to ma być? Ja mam ładniejszego gluta na chusteczce! Prawdziwy ze mnie Picasso, nieprawdaż? <laughs> Moi drodzy, jak zwykle super absurdalny Trollface Quest! Kurczę, granica absurdu została jeszcze bardziej przesunięta. <laughs> Ale bardzo mi się podobało, serdecznie wam tą gierkę polecam, zagrajcie sobie. Jeśli udało wam się rozpoznać seriale czy też filmy właśnie z tych minigierek, no to napiszcie mi w komentarzach, co to było, bo ja nie wszystko niestety rozpoznaję, ale wam na pewno się uda. <laughs> No, a tymczasem chciałabym was zaprosić do kolejnych materiałków na moim kanałku. Napiszcie mi w komentarzach, moi drodzy, jaka część Trollface Questa najbardziej wam się podobała, czy też ta, czy te poprzednie. No, a tymczasem żegna się z wami już BlueJane. Cześć!